Siema, siema, jestem Oskar Baron. W dzisiejszym odcinku gramy Sackboy A Big Adventure, recenzja gaming. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji tam na dole, bo to jest fajna gra, żebyście nie przegapili więcej odcinków tej gry, to jednak zachęcam do tej subskrypcji. Z dzwoneczkiem najlepiej, bo wtedy przyjdą wam powiadomienia. Więc zacznijmy historię. Jak ktoś nie wie, co się działo w poprzednim odcinku, to zapraszam. Dobrze, bo teraz myślę, jak tam przejść. Da się tam w ogóle przejść, czy nie? Chyba się nie da, co? Nie. Spróbujmy. Zobaczmy, czy wejdę. A, nie da się. Albo spróbuję wejść do tej rakiety jeszcze potem. Może coś to zmieni. Drugą turę. Może tam wejdziemy. O, mamy wszystkie, dobrze. No to znaczy, że już możemy. I mamy tu 48, to oznacza, że mamy wszystkie kule, tak? Patrzę, mamy tu album. Mamy 45 na 48, to znaczy, że musimy przejść teraz ten poziom, żeby to odblokować i mam 42 na 44, to znaczy, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja jeszcze tutaj tego nie zrobiłem, więc dlatego mi zaliczyło. Ale spokojnie, ja to jeszcze zrobię. Pozbierajmy sobie przy okazji. Bo na ten poziom trzeba mieć dwie osoby, co nie, żeby się udało, a ja nie mam drugiej osoby. I nie wyjdzie to z drugim padem, bo będę ciągle ginął. Jak będę ciągle ginął, no to skończy się gra. Ale spróbujmy podróż. Może uda się nam tam dostać. Nie da się, widzicie? Czyli mamy zablokowane, czyli... I tutaj mamy kostium, 14% kostiumy. Mistrzów... Mistrzostwo 14, kule 14% na tym świecie. Dobra, czyli możemy iść dalej fabularnie już, widocznie. Bo skoro nie możemy się już tam dalej dostać, a już mamy wszystkie kule, to znaczy, żeby odblokować tutaj wszystko, to znaczy, że trzeba właśnie przejść dalszy etap tej gry. Ale przy okazji dzisiaj zrobimy jeszcze to. Lampę Gina, jak ja dzisiaj mówimy na to lampa Gina. Więc let's go.
O, tak długo na to czekałem! Co za emocje!
O, świetnie ci idzie. Wpadnij też po nowy strój. Liczy się styl. Oj, patrz, masz tak mało czasu.
Fajnie.
O, koniec czasu.
O. Ile znajdź dzwonków? 200, dobrze. No to może coś kupimy w dzisiejszym odcinku. Chodźmy do Zuma, może kupimy dzisiaj kostium.
To dla mnie prawdziwy zaszczyt, że znów się tu pojawiasz. Masz ze sobą znajdźko dzwonki, prawda?
Kupimy sobie chyba z dwa kostiumy, co nie? Te kostiumy mogą być, a nie, nie wystarczy, o patrzcie. Bo ten kosztuje 350 też, no to... Może za chwilę sobie dorobimy i sobie dokupimy. A chyba bardziej to kupimy i potem to. Chodźmy tutaj, bo tutaj jeszcze nie byliśmy.
Masz ochotę sobie poszaleć? Start!
Dobra.
Trzymaj tak dalej, mój drogi. Patrz, ubiera się u mnie prawdziwy bohater. Oj, patrz, masz tak mało czasu. Oj, zut alors. No to tyle.
Ile znajdźko dzwonków mamy, widzowie? 148, no nie jest tak źle, bo potrzebowaliśmy tylko z jakieś 40. Więc jest spoko akurat. Może kupimy jeszcze jeden kostium, bo planuję tutaj kupić wszystkie kostiumy, nie wiem czy wiecie. Patrzcie.
Witaj u Zumzuma! Przestań zwlekać i obejrzyj najnowszą kolekcję stylowych strojów i kapitalnych kostiumów.
Popatrz, ile mamy procent. Dobra, no to już możemy iść do fabuły. Tylko jeszcze przy okazji pozbieramy se. Myślałem, że tam będziemy dalej robić, ale to po prostu były dodatkowe misje, co przechodziliśmy w poprzednich odcinkach. A tam co widzieliśmy dalej, to były po prostu misje fabularne, więc odblokuj. No to tracimy te kule. Nie, nie tracimy, dobra, dzięki Bogu. No to... Trzy kule marzeń. Mi się ostatnio gra lepiej tą postacią. Ale popatrzmy. A, nie wiem czy wiecie, ale chyba nie pokazywałem, ale dostałem tą postać. No i tą to sam stworzyłem. Mamy tutaj kartę postaci, mamy tego Kotora, nie pamiętam jak się nazywa, ale gramy tą postacią. Kotor. Miał na imię Kotor, jak się nie mylę. Napiszcie w komentarzach, jak on miał na imię, ten android z Detroita. Ale jak się nie mylę, to Kotor miał na imię. Będę chciał sobie chyba jednak zakupić na PS4, bo spoko była ta gra. Bo gram na PS4. Będę chciał sobie zakupić. Trzeba znaleźć tu 3 kule marzeń. Dobrze. Ja tu nic zrobię.
No, jaki nieustraszony bohater! Odważny z ciebie gałganek, najodważniejszy!
A tak to działa, dobra.
Nie robią już takich gór jak kiedyś. Co za prowizorka!
A idzie. O, kula marzeń. Jakieś szerszenie?
Takie szerszenie były? Jakie nie były szerszenie? Okej. A nie. No kurde. Tam jeszcze nie chwili. Ja, to jest trochę podejrzane.
Ostrożnie, byłbym bardzo rozczarowany, gdyby coś ci się stało.
Już nie da się. Jak nie w grach, to i tak w prawdziwym życiu. Ale takie ryzyko można właśnie zrobić. Cześć. Auć! Bierz tam. Au!
A, te nagłówki, Sackboy pogrzebany żywcem, Vex urządza paradę. <laughs>
Jak nie znajdę kul marzeń, nie znajdę kul marzeń, no to poszukam ją. Będę później, poza odcinkiem, ale mi się wydaje, że już ominąłem.
Pośpiesz się, szmaciaku, prawie skończyłem.
Tak, już ominąłem. Ominąłem, świetnie. Ale to
<laughs>
okej.
O, Vex.
Oj, bo się wzruszę. Dzielny szmaciak postanowił ocalić swoich małych przyjaciół. Chyba nie myślałeś, że ich tu znajdziesz. Nie, są zajęci pracą nad wichrzycielem, daleko stąd. A zresztą możesz sam zobaczyć. O, spójrz tylko, jak mróweczki bawią się jak nigdy dotąd. Maszyna potrzebuje jednak sporej dawki chłodziwa, więc dostarczam im mroźne, górskie powietrze.
Kurde, gdzie teraz idziemy? A to, o co? Chyba nie walczymy z nim!
Podoba ci się mój nowy styl?
Nie podoba mi się!
Nic nie poradzę. Mam niepoprawną słabość do bomb. Łap i czekaj na
Wolę jakby nie walczyć. Masz Vex. Sobie dogadujemy. Boli, co?
Pora na zmianę.
Czemu? Czemu zmiana? Au! Ej, to boli jednak. Wex. Kochany.
Dziwne. Kto by pomyślał, że szmacianki mogą być tak uciążliwe? Nie ja!
Ja tak pomyślałem, bo są fajne.
Ups! Oby nie wywołały lawiny. Mam dość tego kierunku.
Nie, Vex, przestań, bo już mnie serio, już mnie to stresuje ta gra. Vex, przestań, kochany. Kotku, przestań. To się denerwuje mnie.
Koniec! Znudziła mi się zabawa. Świetnie! Miałem nadzieję, że jeszcze ci dołożę.
Ale też.
Wycisnę ten świat jak cytrynę, Sackboyu!
I nic nie możesz na to poradzić.
Nie mam już żadnych wątpliwości, Sackboyu. Jesteś po prostu wydziergany na włóczkowego rycerza, oj tak. To dopiero początek. Kto może wiedzieć, co jeszcze Vex będzie chciał ukraść? Gigantyczny gąszcz, co? To miejsce słynie z bananów, bystrzacha. No to ruszaj w pościg. Życzę powodzenia. Będę cały czas mieć cię na oku.
Fajnie, to nie udało nam się zdobyć wszystkich kul marzeń i baniek. 1500. Jestem ciekaw, przy ilu bańkach było złote miejsce. Nie uda nam się, ale będzie fajnie. Udało się nam! Dobra. Słuchajcie, zrobimy tak, że ja teraz spróbuję to przejść poza odcinkiem. Oj, mamy to. I to wszystko. Muszę zdobyć teraz ostatnią kulę marzeń i nie zginąć ani raz, więc poza odcinkiem już to zrobię na pewno. Zobaczmy, co jest poza, jak wrócimy do mapy, czy coś będzie. Czyli mamy już nową wyspę, znaczy no wyspę, świat nowy, więc... Aha, okej. Więc... Dobrze, ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. Widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.